Może mieć. Na pewno jest to bardzo ważne dla nich, szczególnie jeżeli są laureatami takiego konkursu. To mobilizuje według mnie, a także potem w staraniu się czy o pracę, czy jakieś staże, wyjazdy, to na pewno się liczy. Konkurs to już jest piąta edycja tego konkursu i myślę, że to, że coraz więcej osób zgłasza się, pokazuje, że jest olbrzymie zainteresowanie. Ten najpierw konkurs przez Buildera był organizowany dla architektów, potem dla inżynierów. I mnie to bardzo cieszy, że właśnie daje szansę młodym zaprezentowania się, pokazania. Niestety u nas często jest taka sytuacja, że mówi się o obiektach zrealizowanych, podaje się nazwiska architektów, nigdy nie wspomina się o konstruktorach, o, o inżynierach, o projektantach. A my powinniśmy to pokazywać równolegle. I uważam, że ten start i, i to, że pokazujemy młodych inżynierów, to co robią, to co realizują, dajemy im szansę na wejście w to środowisko i pokazywanie tej ciężkiej pracy, jaka jest dla projektantów, prawda, konstruktorów.